Darz bór wszystkim! Witam wszystkich Państwa, a przede wszystkim witam najmłodszych uczestników dzisiejszego przedsięwzięcia, nasze pociechy, które dzisiaj mocno nas wesprą w tej inicjatywie posadzenia drzew owocowych, które będą służyły ogólnie pojętemu środowisku, nie tylko, broń Boże, gatunkom łownym, ale i owadom, i gadom, płazom, a przede wszystkim jeśli chodzi o tą strefę ornitologiczną, to jeszcze ptakom, które będą żerowały na między innymi owocach tych drzew. Mamy tutaj trzy gatunki: jabłoń, mamy gatunek gruszę i mamy gatunek śliwę do wysadzenia.
Tego typu nasadzenia służą przede wszystkim wzbogaceniu, tak, środowiska leśnego, służą również też społeczeństwu, dlatego że im lepsze środowisko, tym więcej osób chcących też odwiedzać takie miejsca.
Przyjechaliśmy tutaj e, wsadzić drzewka owocowe, dlatego że to jest fajny sposób na spędzanie wolnego czasu, niedzieli. Żyjemy trochę przyrodą, e, żyjemy lasem. Ja jestem myśliwym, syn też uwielbia zwierzątka i przyrodę, więc myślę, że to jest fajny sposób.
Myśliwi od wieków dbają nie tylko o zwierzynę, na którą polują, dbają o bioróżnorodność. W jej skład wchodzą także zadrzewienia, zakrzaczenia śródpolne, które w tej chwili odtwarzamy. Naprawdę one zawsze towarzyszyły polskiej przyrodzie, były czymś naturalnym i chcielibyśmy, żeby nasi następcy mieli te, też tą możliwość, wybierając się do lasu, spróbowania gruszy, jabłka czy śliwki, która rośnie czy to na miedzy, czy gdzieś na skraju lasu.
Cieszymy się z kolejnej akcji sadzenia drzew, bo warto tutaj przypomnieć, że drzewo to jest symbol nowego, odradzającego się życia. Mamy nadzieję, że te drzewa posłużą kolejnym pokoleniom i że owoce z tych drzew będą stanowić nie tylko doskonały pokarm dla zwierząt, ale także dla ludzi.
To właśnie my, myśliwi, jesteśmy aktywnymi przyrodnikami. Mamy wiedzę i doświadczenie w ochronie dzikich zwierząt. Naszym obowiązkiem jest zachować je dla przyszłych pokoleń.
My właśnie staramy się od początku wychowywać Wojtka tak właśnie w duchu ekologicznym. Mieszkamy przy lesie, dużo czasu spędzamy. Chcemy, żeby poznawał przyrodę, uczył się ją szanować i Sami, sami właśnie w takim duchu żyjemy i Wojtusia od początku też w takim duchu chcemy wychowywać. Chcemy, żeby się uczył, że przyroda jest bardzo ważną częścią tutaj naszego świata, naszego życia, trzeba o nią dbać, a przy okazji miło się pobawić, także humory mamy dobre. <laughs>
Wspaniała akcja wraz z dziećmi, dzięki Łowczemu Krajowemu, Łowczemu Okręgowemu. Posadziliśmy tych sto drzewek symbolicznych na kolejne pokolenia.
Na pewno te nasadzenia przyczynią się do tego, że te siedlisko będzie bogate i będzie mogło też w nim bytować więcej zwierząt.
Cieszę się bardzo, że tak licznie myśliwi tutaj z terenu powiatu żarskiego, kół łowieckich Cietrzew Żary, Leśnik Lipinki Łużyckie wzięli udział wraz ze swoimi dziećmi w akcji na stulecie Zjednoczonego Łowiectwa. Nasza praca tak naprawdę nie zakończyła się dzisiaj, a dała start pewnym czynnościom, bo już jutro będzie pracowała tu kolejna grupa myśliwych, która ma za zadanie te drzewka dzisiejsze zabezpieczyć. Mamy tutaj między innymi widoczny efekt yy, żerowania jeleni na topoli, która się przewróciła, i to jest dla nas też jasny sygnał, że jeśli nie zabezpieczymy tych drzew, to one nie wyjdą tutaj spod gęby tych naszych jeleniowatych i nie będą obradzały. Tak więc jutrzejsza kontynuacja, myślę, że będzie na nie mniejszą skalę miała miejsce jak dzisiaj.
To piękna akcja sto tysięcy drzew na sto, stulecie Zjednoczenia Łowiectwa w Polsce. Dzisiaj sadzimy w Zielonej Górze, ale zapewniam Państwa, że ta akcja objęła już swoim zasięgiem całą Polskę. Myśliwi z całej Polski sadzą drzewa po to, żeby jeszcze bardziej uatrakcyjnić tą naszą piękną, ojczystą przyrodę.
I będziemy czekać na owoce naszej pracy. Kiedyś na pewno spróbujemy. Wyrosło. Na pewno wyrośnie. Staraliśmy się, żeby wyrosło.
Wspaniała akcja, która pozwala na integrowanie się z lokalną społecznością. Na pewno te drzewka owocowe będą świadczyły o tym, że nie tylko bierzemy z tego łowiska, ale również dajemy. I te owoce, które kiedyś tam właśnie zaowocują, będą przypominały o tym, że myśliwi są też dla społeczeństwa.